Możesz coś powiedzieć od takiej strony reżysersko-technicznej?
No, ustawiamy światło, potem nagrywamy film, no tak się filmy robi przecież.
Znajdujemy się w ATM Virtual Studio, gdzie na co dzień odbywają się produkcje wirtualne, natomiast dzisiaj gramy w grę. Kręcimy materiał dotyczący nowej technologii naszego klienta NVIDIA, a mianowicie DLSS 3.0.
Atmosfera na planie jest bardzo, może nie powiedziałbym wesoła, co sympatyczna. Dzięki temu komunikacja jest bardzo uproszczona. Nie ma takiego jakiegoś niepotrzebnego pośpiechu.
Jest tu zaangażowane dużo ciekawych osób i podmiotów. Jest z nami Ziemniak, jest z nami Jakub Cichocki, pilot i oczywiście NVIDIA.
Tu się cały czas coś dzieje. Jesteśmy pomiędzy ujęciami, więc widzicie, jak to wygląda. To jest skomplikowany proces. Koniecznie zobaczcie finalny materiał, już przygotowany przez nas tutaj wszystkich, przez całą ekipę, bo rozmowa przeprowadzona zarazem z Jakubem jest top of the top.